Cześć kochani, miło mi Was widzieć po raz kolejny. Dzisiaj znowu spotkanie z książkami dla dzieci. Zastanawiałam się, jaka forma bardziej Wam odpowiada. Czy taka, gdzie mnie widzicie i ja opowiadam i tym sposobem macie lustrzane odbicie okładek. Czy wolicie też formę taką, gdzie po prostu lepiej możecie się przyjrzeć książce, a ja opowiadam. Piszcie w komentarzach, dzielcie się wrażeniami, opowiadajcie, dlaczego właśnie taka forma, a nie inna Wam bardziej pasuje. Ja będę starała się dostosować tę formę też dla Was, ale też będzie to taka forma, gdzie ja muszę też się czuć w niej dobrze. Wiem, że w tej formie, gdzie ja opowiadam i patrzę w kamerę telefonu, jest to no dobra forma, ponieważ mogę zobaczyć, jak to wygląda. Z drugiej strony tamta druga forma pozwala mi na taką większą kompetencję, ponieważ mogę bardziej skupić się na tym, jak książki wyglądają i co chcę przekazać. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnymi czterema książkami. Jak już mówiłam, mam sporo tych książek o zwierzętach. Wpisy będą o poszczególnych seriach, więc będę, będą bardziej dokładne. Będziecie mogli zobaczyć też zdjęcia, bo inaczej się ogląda na kamerze, ponieważ jest to lustrzane odbicie, a inaczej ogląda się, kiedy można sobie zobaczyć tak, jak książka wygląda. Na początek niesamowite zwierzęta, ubrania i budynki. Z tej serii są już cztery książeczki, czyli budynki, ubrania, maszyny i maszyny. Przy czym maszyny są z jednej strony dotyczące dużych zwierząt i drugie do, obejmujące małe zwierzęta. My wybrałyśmy sobie na początek budynki i ubrania, ponieważ jest to coś, z czego się najczęściej korzysta i można bardzo łatwo pokazać dziecku. No i też miałam nadzieję, że razem z budynkami poznamy ciekawe miejsca i będę mogła z Olką powodzić palcem po mapie. No i a świetnie się złożyło, ponieważ w tej książeczce budynki odsyłani jesteśmy do różnych ciekawych miejsc i wtedy wyciągamy atlas i wprowadzamy dziecko w geografię. No nawet maluszek mały potrafi wodzić po mapie. My kiedyś miałyśmy przyklejoną mapę świata do ściany. Niestety po remoncie już ta mapa się nie, na, nie nadawała do przyklejenia ponownego, a my na razie nie nabyłyśmy jeszcze odpowiednio dużej mapy i tak powoli zwlekam, ale atlas Idzie w ruch. Zauważyłam, że dobrze jest mieć mapę na ścianie, ponieważ wtedy dziecko chętniej i częściej sięga po nią i, i chętniej pyta się o miejsca, które znajdują się, o których czytamy, które sobie paluszkiem dotknie i wtedy można też na przykład wyszukać filmy Google Street albo wejść w YouTube'a i znaleźć filmy o danych miejscowościach. No my na przykład dość często jeździliśmy Ustka, Gniezno i nie, nie Gniezno, tylko Gdańsk, Trójmiasto właśnie. I Ola sobie bardzo ładnie tam paluszkiem po mapie wodziła wokół morza i jak się pytałam, gdzie chcesz jechać, to pokazywała właśnie tam te regiony, żeby nad morze jechać. No i dzisiaj książeczka właśnie taka zachęcająca do wodzenia palcem po mapie. Wygląda ona tak. Tutaj zapoznajemy się ze zwierzęciem i tym, w jaki sposób ma, jest zbudowane, buduje jakieś budynki, konstrukcje i w jaki sposób zostało zainspirowane. I no i tutaj mamy takie okieneczko, gdzie mamy właśnie ilustrację tych związanych z określonym zwierzęciem przedmiotów, części ciała lub ich gniazd, a później sobie okręcamy i mamy budynek, który został zainspirowany właśnie budową ciała zwierzęcia. Kolejna tutaj jest stadion pokazany i w jaki sposób został on zainspirowany gniazdem. Takich inspiracji jest tutaj sześć. Bardzo fajne jest też to, że tutaj znajduje, znajduje się element, który możecie zobaczyć także na spacerach, czyli dachówka. I dzieciaki dowiadują się, czy, co zainspirowało twórców do skonstruowania, stworzenia dachówki. Fajna publikacja. Ubrania są na tej samej zasadzie, czyli wchodzimy w świat zwierząt, dowiadujemy, mamy krótką informację na temat tego, w jaki sposób ich ciało jest zbudowane i w jaki sposób to wpłynęło na konstruowanie określonych elementów garderoby, określonych strojów pomagających ludziom pokonać swoją słabość pewnego rodzaju. Wchodzimy tutaj w świat latania, pływania, kamuflowania się i przy okazji dowiemy się też, e, e, że pewne, pewne struktury materiału umożliwiają na łatwiejsze poruszanie się lub e, łatwiejsze przy, e, pływanie. E, I dwie książeczki takie zabierające nas w świat e, tych rzeczy, które są nam bliskie, czyli e, Dzień dobry kotku i Dzień dobry piesku. E, te książeczki także mają elementy ruchome. E, wchodzimy tutaj w świat e, zwyczajnych zajęć zwierzątek. E, dzieciaki mogą sobie e, ruszać się kolejnymi elementami. E, mogą bawić się, mogą dowiedzieć się, e, jak, co powinny jeść kotki, w jaki sposób e, spędzają czas, e, dlaczego liżą się języczkiem. No i przy okazji pobawić się, że one, oni też tak sobie o tym języczkiem liżą. No i na podobnej zasadzie jest e, stworzona książeczka Dzień dobry piesku, szczeniaczku. E, pieseczek już nawet e, na okładce marda ogonkiem. E, takie e, książeczki, w których są elementy ruchome, zachęcają dzieci do tego, żeby e, obserwowały bardziej e, otoczenie, e, z, e, sięgały po e, książki, ponieważ e, w nich różnorodne rzeczy się dzieją. Nie jest e, to monotonia. E, mamy tutaj e, dużo e, takich zabaw na zasadzie e, odkrywania czegoś ukrytego. Tutaj mamy pieseczka jednego, a to już cała gromada. I takie okienka e, sprawiają, że e, książka staje się czymś więcej niż tylko e, nudną lekturą o, e, o zwierzaku. E, mamy tutaj coś na zasadzie animacji, przy czym e, animacja jest e, wykonana tylko właśnie dlatego, że e, powstaje ruch e, ręki dziecka. No i to też e, jest bardzo dobre, ponieważ e, dzieciaki mają to do siebie, że mają bardzo e, słabą koncentrację e, i to jest normalne, bo e, z wiekiem każdy z nas musi kształtować tę koncentrację, rozwijać. E, I taki ruch e, pozwala e, dzieciom zachęcić do tego, żeby no, skupiły się, utrwaliły sobie jednak e, skupianie się. E, książeczek z tej serii jest e, sześć już. E, mamy tutaj Dobranoc Mała Pando, Dzień dobry samolociku, Dzień dobry samochodziku i Dzień dobry pingwinku.
Ja już widziałam, że u niektórych blogerów te publikacje są opisane, więc zachęcam do szukania informacji o nich. Zapraszam na stronę wydawcy. Znajdziecie tam dużo ciekawych informacji. Czasami są też rabaty, więc warto zaglądać, warto szukać. Tym bardziej, że są to publikacje solidne i na pewno bardzo dużo, długo się przydadzą. No u nas tego typu publikacje wykorzystywane są do nauki czytania, ponieważ mamy tutaj krótkie zdania, proste rzeczy, takie, które są nam bliskie, czyli zabawy z kotami i z psem, a my mamy przecież też pieska. I to pomaga nas wprowadzić w świat słów. Dziękuję bardzo za spotkanie i zapraszam jutro.